Witam. Dziś chyba nadszedł ten dzień, e, kiedy przestanę już gadać tak dużo o tym małym akwarium, a zajmiemy się tym akwarium. Tak mi się przynajmniej wydaje. I taki jest plan. Słuchajcie, nadszedł czas, że no, ta dwieście czterdzieści musi zostać założona. I mam nadzieję, że dzisiaj mi się to uda zrobić. E, nie wiem tylko, czy wy dzisiaj to zobaczycie, bo raczej będzie kilka odcinków, słuchajcie, z zakładania tego akwarium. A to dlatego, że nauczony doświadczeniem już z zakładania tej siedemset dwudziestki, e, chcę założyć je dokładnie, tak żebyście w odcinkach mieli wszystko opisane, żebym ja potem nie musiał średnio co trzy wiadomości opisywać znowuż, a ile tego, a ile tamtego, a czemu tak, a nie inaczej. Przy tej siedemset dwudziestce nakręciłem chyba, nie wiem, ze trzydzieści filmów z zakładaniem i wszystko jest po, po kolei opisane. Mi się zdawało, że wyraźnie i szczegółowo, ale mimo to jest wiele pytań. I podobnie myślę, że będzie z tym akwarium. W zasadzie dużo nie zostało mi do zrobienia, w zasadzie wszystko mam już zrobione. Wystarczy tylko to złożyć, tak? Czyli muszę przykręcić korzenie, które moczą się w beczce od, nie wiem, od lutego. I to będzie chyba dzisiejszy odcinek, czyli ogarniemy sobie korzenie wraz z tłem. Potem będzie następny odcinek bodajże już z podłożem i, i, i tą właściwą aranżacją, chociaż w zasadzie tu aranżacji nie będzie żadnej, bo już samo tło będzie aranżacją. No to w sumie może będą to dwa odcinki. Zobaczę jeszcze, jak długo mi, czy ile czasowo zejdzie, ile materiału nagram. Jak widzicie, pierwsza ryba w tym akwarium już jest. Trochę tylko zdechła. Takiego balona kiedyś dostałem od swojej żony, żeby mnie zmotywowała mnie, żebym w końcu jakieś ryby były w tym akwarium. Na początek będę musiał umyć całe to akwarium, bo stoi tak od kilku miesięcy, więc jest mocno zakurzone. Dodatkowo, jak pamiętacie, jak robiłem testy wszelakie, to też tam była woda, brudna woda, bo tam się wiele rzeczy wypłukało. I też po spuszczeniu tej wody nie umyłem tego akwarium. No więc na początek muszę to wszystko ładnie umyć. A potem zajmiemy się już drewnem, które trafi do tego akwarium. Muszę je wydobyć z beczki, ładnie umyć, bo jest pięknie porośnięte oczywiście całe śluzowcem. Więc sobie to szczotą wyszorujemy, no i zaczniemy już skręcać całe te tło. Tak, żeby było wszystko gotowe. No i chyba w następnym odcinku złożymy już to wszystko i zalejemy wodą.
Zatem do roboty. Na początek trzeba usunąć wszystko to, co do tej pory w akwarium było, czyli ta zdechła, dmuchana ryba, liście katapangu. Z mojego katapangu, już Wam kiedyś go pokazywałem. Wyciągam też statek, rurki, które będą potem zamontowana filtracja z nich, tło, no i można śmiało już zabrać się za mycie. Na początek oczywiście rozkładam ręcznik, bo wiadomo, zawsze się dużo nachlapie, do środka wiadro wody i myjemy. Powiem Wam, że nie było łatwo to umyć, bo na dnie zaschło tam trochę syfu. Fakt faktem zostawiłem tam trochę wody i no nieco, no był duży błąd, że tak powiem, no trochę tam przyschło. Ale szybko się z tym uporałem, no najdrożej to było usunąć teraz z powrotem tę wodę. Jak widzicie, dużo ruchów gąbką musiałem wykonać, żeby to się stało, ale w końcu się udało. Akwarium jest umyte, wysuszone, wytarłem ręcznikiem do sucha i gotowe już na całkowity montaż i aranżację. Zatem przenosimy się z domu na mój ogród. Słuchajcie, końcówka października, a tu piękna słoneczna pogoda, a u mnie jeszcze dużo pomidorów. Pomiędzy pomidorami, słuchajcie, mam ustawioną beczkę. Z dachu jest rynna, tam jest taki daszek foliowy nad tymi pomidorami, tam jest rynna i z rynny woda jest wprowadzona do tej beczki. Jest to tak skonstruowane, żeby w momencie, kiedy pada deszcz, woda po prostu spływająca z dachu wymienia mi wodę w tej beczce i cały czas jest tutaj co jakiś czas po prostu wymieniana ta woda. Jeżeli nie padało dłuższy czas, to ja po prostu podłączałem tutaj wąż z akwarium i wlewałem tutaj wodę z podmianek. W ten sposób co jakiś czas po prostu wymieniałem tą wodę, bo wiadomo, że kołki długo stoją w wodzie, no to ona zacznie śmierdzieć i gnić. A tak w ten sposób się wymieniało. Wpuściłem też tutaj troszeczkę oczlika i rozwielitki, co mogliście na początku nagrania zobaczyć. Jak mogliście zaobserwować, wszystkie te kołki razem z beczką zresztą są bardzo mocno obrośnięte jakimś tam śluzowcem, jakimś tam glonem. No, parę miesięcy stały w tej beczce i się moczyły. No wiadomo, moczyć się muszą, żeby zatonąć, no ale to wystarczyło około miesiąc, dwa. Te moczyły się no blisko dziewięć miesięcy. W każdym razie y, trzeba było je mocno oczyścić z tego śluzowca głównie. Wiadomo, że on jeszcze urośnie, ale to już y, y, to, co urośnie, to już nie będzie to, co jest przez te kilka miesięcy. Y, musiałem to wszystko oczyścić za pomocą szczotki i widzicie, spłukuję to pod wężem i w ten sposób każdy jeden korzonek po kolei, wszystkie te zakamarki czyściłem, y, tak żeby usunąć wszystko to, co mogłoby mi potem trafić do akwarium i zanieczyścić na dzień dobry wodę. Jeżeli byłyby tam ryby, dajmy na to zbrojniki, one by to oczyściły, no ale zanim tu dojdzie do wpuszczenia zbrojników do tego akwarium, to myślę, że jeszcze trochę minie, więc nie ma co zostawiać tego śluzowca, trzeba go usunąć. Czynność ta nie jest zbytnio przyjemna i bardzo mocno brudząca, dlatego zrobiłem to na dworzu i używałem do tego dużej ilości wody, tak żeby to wszystko ładnie spłukać.
No i dobra, korzenie są już oczyszczone, przygotowane. Ja jeszcze na jakiś czas zostawiłem je na dworzu, tak żeby one obeschły przy, przynajmniej z wierzchu. Wiadomo, że one w środku nie wyschną aż tak szybko, ale chodziło mi o to, żeby nie zachlapać całego mieszkania w momencie, kiedy będziemy je montować. Jak widać, nabrały też takiego ciemnego koloru. W sumie to teraz to są jakieś takie ciapki, ale to potem wszystko w akwarium ściemnieje jeszcze inaczej. I tak jak na przykład te, które mam teraz w swojej siedemset dwudziestce, wszystkie są mniej więcej jednakowym kolorze. Następna sprawa, jak pamiętacie, tło. Doszło jakiś czas temu w tym akwarium do drobnej awarii, mianowicie stłukłem wzmocnienie, które było na górze akwarium i po wymianie na nowe nie zwróciliśmy na to uwagi w ogóle i się okazało, że te nowe wzmocnienie jest nieco szersze, tam blisko, nie wiem, pięć milimetrów, ale to wystarczyło, że te wzmocnienia miały wcześniej, znaczy te, te, te tło miało wcześniej około dwóch milimetrów luzu zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, żeby włożyć, a tu się potem okazało, że praktycznie wchodzi na styk, a w zasadzie to na wcisk. No i tego nie mogłem, słuchajcie, zostawić, bo no, o ile samo tło jeszcze weszło, to z korzeniami, które są ciężkie, niewygodne, to jeszcze się męczyć z tym. Włożenie tej całej konstrukcji no, byłoby dosyć uciążliwe, dlatego postanowiłem zeszlifować, słuchajcie, ten milimetr, dwa, który tam jest. Nie miałem żadnego innego pomysłu na to, jak to zrobić. Nożem raczej jest to niewygodne, bo to jest za twardy plastik, a więc po prostu poszedłem na szlifierkę, którą mam gdzieś tam w garażu. Wiadomo, że to nie do tego służy, ale na ten kamień jakoś sobie tam poradził i zeszlifowałem, słuchajcie, na całej długości około dwóch milimetrów, co potem okazało się bardzo pomocne, bo wyprzedzając nieco bieg zdarzeń, słuchajcie, bardzo dobrze się to włożyło. Było znowuż te dwa milimetry luzu, tak jak powinno być, i bez problemu umieściłem to na swoim miejscu, a myślę, że z tym, jak to wyglądało wcześniej, no bym się grubo namęczył, a to dosyć ciężkie, więc dobrze, że się tak udało. Słuchajcie, w zasadzie ten odcinek na, na tym zakończymy, bo reszta materiału już jest dosyć długa, dosyć dużo po, ponagrywałem, więc nie ma sensu robić filmów, które będą trwały, nie wiem, po godziny. Ja to po prostu podzielę na jakieś takie piętnasto-dwudziestominutowe odcinki. Myślę, że aż tak strasznie nie będzie, ale podsumowując, z tamtego założenia było około trzydziestu filmów, to i z tego może tyle być. Najważniejsze, żeby coś się tam w nich działo i, i żeby było w końcu założone to akwarium. Także ja na dzisiaj będę już kończył, a Was zapraszam do następnego odcinka, który ukaże się niebawem. Do zobaczenia. Cześć.